Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Jestem w Kitale. Kitale jest takim małym miejscem, miasteczkiem przy granicy kenijsko-ugandyjskiej. No i co? Tutaj mieszkamy. Pokażę Wam później, może jutro jeszcze miejsce, gdzie mamy wykłady. A to jest takie ciekawe miejsce, bo dowiedziałem się, że to jest miejsce, które założyła jedna osoba. Na pewno nie zasponsorowała jedna osoba, co Wam za chwilę pokażę, ale jedna osoba miała właśnie jakąś wizję i ta wizja się przerodziła w to miejsce. Tutaj mamy Imani Television. Z tego co wiem, to tam te liczby są duże, tam ileś tam milionów niby. Tak naprawdę tutaj ta telewizja ma kilka tysięcy osób, które ją ogląda, ale i tak myślę, że całkiem nieźle jak na tą część Kenii. Nazywa się Imani. Imani to jest wiara, czyli telewizja wiary, można by powiedzieć. Tak wygląda logo. No i tutaj mają swoje studio, ale też mają całe zaplecze. To zaplecze, tak jak patrzę, powstawało ewidentnie etapami. To jest jeden etap, nazwany od nazwisk i imion sponsorów. I myślę sobie, że to jest w ogóle ciekawe, żeby w taki sposób działać i w taki sposób gdzieś się rozwijać, że no krok po kroku robić różne rzeczy. Tutaj macie właśnie wskazówki, co tutaj mamy. Mamy pokoje gościnne, mamy studio, Imani Radio, mamy kościół, bo zaraz wam pokażę też kościół, biura i parking. No idziemy sobie. Tutaj mamy właśnie miejsce, gdzie jest studio. Nie wejdę do środka, bo nie znam tych ludzi na tyle dobrze, żeby mnie tutaj wpuścili. Może jeszcze poznam, to może wam kiedyś pokażę. Tu są właśnie jakieś biura. No tutaj jest taki nie za wielki parking, ale sobie jest. Tu zobaczyłem, że to miejsce było otwarte przez ministra Kenii w 2008 roku. Zobaczcie, jest taka właśnie, no, plate to się nazywa, czy tabliczka, że to się wydarzyło w 2008 roku. Tutaj mamy datę. Trochę czasu minęło, ale miejsce sobie dalej się rozwija. Tu mamy skrzydło Harolda Beigla, który pewnie był pastorem jakimś i ktoś mu, no i pewnie zasponsorował i generalnie chciał coś takiego zrobić, to zrobił. Tu mamy Kaplicę kapelensów, którzy wsparli pewnie wybudowanie tej kaplicy. Tutaj też jest prayer garden, czyli można sobie tu usiąść, pomodlić się. Tak przynajmniej w założeniu, chociaż tu chyba coś robią teraz nowego. No ale generalnie jest takie skrzydło oddzielne jedno. Tu Wam mogę dodać, że też różne szkolenia są prowadzone w tej kaplicy, co w ogóle jest ciekawą koncepcją, kiedy ja sobie myślę, jeśli Pan Bóg mi kiedyś da uniwersytet czy szkołę biblijną w Dar es Salaam, to też sobie czasami myślę, że byłoby fajnie gdzieś też czasami wynajmować to na jakieś dodatkowe szkolenia i trochę sobie zarobić. Także tu mamy kaplicę. Kaplica wygląda w taki sposób. Jest to taka mały kościółek, ale też nie taki zupełnie mały, bo jak policzyłem miejsca, to mieści się tutaj ponad 100 osób, także wbrew pozorom, jak na nasze polskie warunki, to wcale nie taki super mały. Jest porządna kaplica, wszystko działa jak powinno. Także myślę sobie, że nie wiem jaki duży tu jest ten kościół, który tutaj się zgromadza, ale myślę, że pewnie wypełnia tą salę mniej więcej. No a tu jest ostatnie właśnie miejsce, gdzie my sobie mieszkamy i to miejsce to jest Scott i Brenda, proszę bardzo, Scotta i Brendy skrzydło. Jest tu kilka pokoi, gdzie można sobie spać. Nazywają się od różnych gór w Biblii. Góra Oliwna, tu mamy górę Ararat. Ja jestem tutaj, zobaczymy, jeszcze wam pokażę. O, tutaj jest góra Synaj. Tam schowane coś w rogu jest jakaś góra jeszcze, ale tu jest góra Karmel. To jest mój pokój. Myślę, że klucze mam, to wam pokażę jeszcze, jak wygląda pokój. Pokój wygląda, no nie jest to jakiś super wielki standard, możemy powiedzieć, jak na polskie warunki, ale jak na tanzańskie to całkiem niezły. Jest też mała kucheneczka. W tej kucheneczce robią nam posiłki dwie dziewczyny tutaj, które pracują. No i generalnie robią całkiem nieźle. Myślę, że i im jest sympatycznie, i nam jest sympatycznie, że ktoś te posiłki robi. No a tak to wygląda w środku. Dzisiaj mi tu nawet łóżko posłały. No i generalnie kibelek jak kibelek, taki typowy, powiedzmy, kibelek w zwykłym takim budżecie, czy hotelu budżetowym, czyli jest kibel, jest kran i jest tutaj taki Takie ustrojstwo właśnie, które jest w zasadzie w Afryce w każdym hotelu, czyli ocieplający taki prysznic elektryczny. Tu trzeba w środku włączyć. Pokażę Wam, jakbyście kiedyś byli, trzeba włączyć, dać mu tam ze 2-3 minuty, żeby się rozgrzał. I wtedy ta woda, która sobie leci tutaj, nagrzewa się i po prostu już w tym miejscu jakoś tam no i w ten sposób jest, powiedzmy, nie ciepły, może właśnie nie gorący, ale ciepły prysznic i ciepły wystarcza tak naprawdę w Afryce. No właśnie, pokażę Wam jeszcze kuchenkę. I kuchenka jest tutaj. Kuchenka nie za duża, ale dla nas w zupełności wystarczająca. Tak wygląda kuchenka i można tu sobie zjeść, kawkę się napić i coś popracować. Hello, Christy.
Hello.
I just do a short movie with presentation of this place.
Your vlog.
O, a tutaj właśnie sobie, hello, how are you?
Hello. I'm Zuri.
Lunch?
Yeah, lunch.
What will be on lunch today?
Vegetable rice, lentils, and French beans.
And what?
French beans.
Okay, very nice.
Yeah.
No właśnie, czyli tu wszystko mamy. Jest woda, można sobie wodę zrobić, herbatkę albo kawkę, zaraz sobie zrobię kawkę. No i za pół godziny mamy lunch. A tu mamy trzy różne strefy czasowe, jakby ktoś musiał wiedzieć, gdzie jego rodzina, o której godzinie co robi, no to właśnie tak to tu jest. I teraz generalnie taka sobie myśl na koniec, dosyć fajna, góra Moria. Myśl na koniec jest taka, że słuchajcie, ktoś poświęcił całe życie prawdopodobnie na to, żeby takie miejsce zrobić i zacząłem się zastanawiać, czy to dużo, czy to mało. No i tak naprawdę ciężko powiedzieć chyba. Dużo zależy od tego, jakie mamy marzenia, jakie mamy myśli, pragnienia, cele, co gdzieś tam Pan Bóg nam zasiał w serce. Wiem jedno, ja mam swoje marzenie. Pomyślałem sobie, że mam 20 lat na to, żeby je zrobić. Patrząc według psalmu mojżeszowego. Jak sił starczy, to jeszcze 10. No i co? I to nie jest dużo czasu, słuchajcie. To nie jest dużo czasu. Więc nie wiem, jakie macie marzenia. Miejcie marzenia, to po pierwsze. Wiara, jest coś takiego jak dzieło wiary. Wiara się wciela. Jeśli macie jakieś pragnienia od Boga, to miejcie je, ale trzeba je też realizować. No i trzeba szukać. Szukać ludzi, którzy będą nam pomagać. Tak jak te wszystkie, widzicie, części tego kampusu były przez kogoś zasponsorowane. Jeśli nie jesteście bardzo bogatymi ludźmi, no to po prostu inaczej się nie da. Musimy gdzieś szukać siebie nawzajem, wspierać i błogosławić. A przy okazji właśnie też powierzam Wam wspieranie mnie No mam nadzieję, że kiedyś, jak Pan Bóg da dożyć, za jakieś 10 lat rozważania na dzień dobry mogą być już z zupełnie innego miejsca, gdzieś w Afryce, może ze szkoły biblijnej, która powstanie, a może z samego uniwersytetu. Także taka krótka inspiracja dla Was i dla mnie, żeby nie bać się marzyć z Bogiem, ale też i dokonywać rzeczy dla Niego i mieć pewien plan, a jednocześnie liczyć na Niego, bo bez Niego ten plan po prostu nie może wyjść. Panie, dziękuję Ci za to miejsce, za to, że kiedyś zainspirowałeś kogoś, żeby to miejsce powstało, że ono służy, że się rozwija. I daj tym naszym marzeniom, które mamy w naszych sercach, nosimy, wierzę, że są od Ciebie. Panie, daj im się również ziścić, tak jak temu miejscu. Z Bogiem i do zobaczenia.